Witajcie w wideopodcaście E V Klubu Polska, przy mikrofonach Bartłomiej Derski z Wysokiego Napięcia.
I Łukasz Lewandowski, koordynator E V Klubu Polska.
Piękne słoneczko za oknem, też stąd te krótkie rękawy i krótkie spodenki i myślę, że pora planować wakacyjne wyjazdy. Pewnie w tym roku trochę nietypowe, bo pandemia też sprawiła, że pewnie więcej z nas wybierze samochody niż do tej pory, ale to wcale nie muszą być krótkie podróże, bo coraz częściej wyjeżdżamy po Europie także elektrykami. Mamy z Łukaszem pewne doświadczenia, którymi myślę warto się podzielić z tymi osobami, z tymi z was, którzy dopiero po raz pierwszy wyjadą poza granicę Polski elektrykiem. No i pewnie też są i ekologiczne plusy takiego podróżowania.
No bo w końcu niższa emisyjność, mniejsze, mniejszy carbon footprint.
No dokładnie tak, nawet jakbyście e, mówili, że ten prąd to jest z węgla i tak dalej. Po pierwsze, w Polsce jest z węgla, w Europie Zachodniej to już ponad połowa źródeł odnawialnych, atomu, czyli tych, które nie generują dwutlenku węgla. E, więc to jest już dzisiaj dużo mniejsze, mówiąc dużo, to nawet połowę czy, czy, czy zaledwie trzydzieści procent tego śladu węglowego, jak przy samolotach. Warto więc rozważyć daleką podróż elektrykiem po Europie, zwłaszcza że zaraz wam powiemy, że da się.
To zaczynamy. No dobrze, Bartek, więc zacznijmy od tego, że można podróżować elektrykiem i elektrykiem, ponieważ są różne auta elektryczne i tutaj właśnie mamy różne doświadczenia. Mamy różne doświadczenia, dlatego że ja akurat podróżowałem Teslą i, i to są nieco inne doświadczenia w podróży, zarówno po Polsce, chociaż po Polsce może mniej, ale bardziej nawet za granicą. Są to inne doświadczenia niż innymi samochodami, tak jak ty podróżowałeś. Macie swój taki fajny cykl, gdzie, gdzie każdego roku przez ostatnie kilka lat podróżujecie po Europie wzdłuż i wszerz, chcecie zjeździć Europę. Więc zacznijmy od tego, że Tesla, bo jakby może jeszcze nie wszyscy wiedzą, o co, co mam na myśli. Chodzi o to, że Tesla ma swoją sieć superchargerów, czyli oprócz tego, że Elon Musk i jego firma budują fajne, całkiem fajne samochody elektryczne, to żeby w ogóle zacząć je sprzedawać jeszcze, jeszcze te, nie wiem, osiem lat temu, jak, jak wyszedł, czy dziewięć już teraz, jak wyszedł Model S, to zaczęli tworzyć własną sieć stacji ładowania. I tutaj, moi drodzy, ciekawostka, dlatego że Tesla Supercharger jest tylko i wyłącznie przeznaczona dla, dla aut marki Tesla. Czyli jeżeli macie inne, jakiekolwiek inne auto elektryczne, mimo tego, że wtyczki są takie same, złącza macie takie same w Teslach, bo mamy po prostu standard unijny, mamy złącze typu drugiego, mamy C C S, to po prostu Supercharger nie poda prądu do, do waszego innego samochodu.
Przynajmniej na razie, bo w końcu Tesla rozważa prawdopodobnie, czy nie udostępni też infrastruktury innym, ale dziś tylko Tesla naładują się na superchargerach.
Dokładnie. No i w międzyczasie teraz jak opowiadamy, pokażę wam mapę superchargerów w Europie, jak to wygląda. Jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Zwłaszcza w Europie Zachodniej jest ich po prostu multum i te superchargery niekiedy są w jakby od siebie oddalone w mniejszym dystansie niż sto kilometrów. Więc tak naprawdę nie ma najmniejszego problemu, żeby podróżować. Ja chociażby w zeszłe wakacje byłem w Chorwacji na wakacjach, byłem też w Danii, więc totalnie mogę powiedzieć, że po drodze mija się te superchargery, które mają sto dwadzieścia lub sto pięćdziesiąt kilowatów mocy, czyli to są już naprawdę bardzo fajne, bardzo szybkie stacje ładowania, które mijamy, mijamy po prostu po drodze, nie ładując się. No i nie ma, nie ma absolutnie problemu. Jeśli chodzi o wakacje, mając Teslę, nie ma absolutnie problemu, żeby podróżować nią po Europie. Oprócz superchargerów oczywiście też warto na, na to zwrócić uwagę, czyli możemy ładować się na innych stacjach ładowania, innych operatorów, czyli tak samo możemy skorzystać z Ionity, z Allego, z innych, z każdych innych sieci. No a jak to jest właśnie, Bartek, w przypadku innych samochodów?
No i to, to
Jak to jest podróżować po Europie, nie mając Tesli, nie mając dostępu do superchargerów? Na co trzeba zwrócić uwagę? Czy jest trudno?
wiesz, po pierwsze bywa lepiej niż z Teslą, bo w zeszłym roku wybraliśmy się na najdalej na zachód wysunięty przylądek Cabo da Roca w Portugalii, jadąc Porsche Taycanem i w Europie Zachodniej, nie całej, ale w tym, w tym, w tej części środkowej, czyli Niemcy, wschodnia Francja, mamy mnóstwo Ionity, a Porsche też ma moc ładowania do dwustu siedemdziesięciu kilowatów. I tutaj pewnie była pewna przewaga nad twoją Teslą, że jednak na Ionity Taycan nawet po całym dniu jeżdżenia, po zrobieniu półtora tysiąca kilometrów przyjeżdżaliśmy na Ionity, a on zaczynał się ładować z mocą dwieście sześćdziesiąt dwa kilowatów. E, przyjechaliśmy z ośmioma procentami, wyjeżdżaliśmy ze stacji z osiemdziesięcioma procentami.
I dokładnie dwadzieścia minut nam to zajęło. Czyli to jest już ten komfort, który naprawdę można mieć, kupując auto za te trzysta tysięcy e, złotych w najbiedniejszej e, wersji, a, a w przypadku większej <laughs> a w przypadku większej baterii to będzie pewnie czterysta kilkadziesiąt tysięcy.
No to chyba naprawdę <laughs> biedna musi być ta wersja.
Natomiast oczywiście e, są też inne elektryki. Na, e, na najdalej na północ wysunięty kawałek Europy, na przylądek Nordkap, e, dwa, trzy lata temu wybraliśmy się Nissanem Leafem. To też była świetna lekcja tego, jak wygląda elektromobilność w Europie. Bo po pierwsze, no już wtedy widzieliśmy, że no, gęstość stacji ładowania jest zupełnie inna. Po drugie, firmy, które stawiają stacje ładowania w Norwegii, zwykle stawiają przynajmniej dwie ładowarki obok siebie i to jeszcze dwóch różnych producentów, więc gdyby coś się zepsuło u jednego producenta, gdyby ta ładowarka nie obsługiwała najnowszego modelu elektryków, co niestety się zdarza, to wtedy możemy skorzystać z tej, która jest obok. W dodatku jeszcze konkurent ma albo na tym samym parkingu, albo kawałek dalej inną, inny hub ładowania też z przynajmniej dwiema ładowarkami, więc to jest
No i to też jest dobre ze względu na konkurencję, na konkurencję cenową, tak, więc bardzo dobre rozwiązanie.
do, do, dokładnie, dokładnie tak.
Nie dość, że prewencja, jeśli chodzi o, o tą ewentualną awaryjność, no to, to jeszcze konkurencja cenowa. Bardzo dobre rozwiązanie.
Oczywiście, jak pojedziecie na daleką północ za kołem podbiegunowym, niestety problemy zaczynają się i dla innych elektryków, i dla Tesli. Tam już szybkiego ładowania często nie uświadczycie, ale pewnie uda wam się na przykład na...
Ale mówimy o wakacjach, czyli myślę, że mało osób wybierze kierunek na Nordkap akurat.
Albo podejdzie do tego na większym luzie i sama podróż też będzie przyjemnością bez, bez spinki i, i, i jazdy nie wiadomo jak szybko.
No właśnie, bo chcieliśmy tutaj też nieco odczarować to, że, że tymi samochodami elektrycznymi nie jeździ się tylko po mieście. Naprawdę mamy już coraz więcej modeli samochodów elektrycznych, które mają naprawdę bardzo przyzwoite zasięgi i te trzysta czterysta kilometrów w trasie nie jest dla nich jakimś wielkim wyzwaniem. I e, tutaj od razu taka mała gwiazdeczka, e, dlatego że my w Polsce jesteśmy przyzwyczajeni do nieco innych prędkości niż panują, czy, czy są dozwolone maksymalne prędkości za granicą. I to też jest takie dosyć zabawne, że my w Polsce jeździmy zupełnie inaczej, a jak przekraczamy, przekraczamy naszą granicę, to już wtedy jedziemy tak, jak należy, czyli jedziemy.
Ceny mandatów za granicą nas motywują do tego, aby oszczędzać paliwo i energię, jadąc zgodnie z przepisami, czyli w całej Europie wolniej niż w Polsce mamy w sumie najwię- najwyższe limity prędkości w naszym kraju.
Dokładnie tak. Nierzadko zdarza się tak, że, że mamy prędkość maksymalną sto do stu dziesięciu kilometrów na godzinę. Niekiedy jest sto dwadzieścia, no gdzieniegdzie sto trzydzieści, ale to na palcach u jednej ręki można kraje policzyć lub odcinki w ogóle takich dróg, więc naprawdę jeszcze raz podkreślam, że trzysta czterysta kilometrów to jest nic jakby dla takich samochodów już teraz. I te trzysta czterysta kilometrów, jeżeli weźmiemy sobie średnią prędkość, nawet sto na godzinę, co już jest bardzo przyzwoitą prędkością, to jest mniej więcej trzy cztery godziny jazdy. Więc co trzy cztery godziny jazdy taki postój na toaletę, kawę, rozprostowanie kości, on jest wręcz wskazany. Nawet bardziej nam się komfortowo podróżuje, jesteśmy bardziej wypoczęci i ja może tutaj jeszcze dodam z mojego doświadczenia, jak to wynika, że jeżeli ja, ja co drugie ładowanie robię krótkie, a co drugie dłuższe, tak? Czyli jedno krótkie, drugie dłuższe. Chodzi o to, że jak ruszam, jestem wypoczęty, najedzony i tak dalej. Ruszam, powiedzmy, że po trzech czy tam po czterech godzinach bardziej zatrzymuję się gdzieś na ładowanie i, e, i wtedy ładuję się krótko, e, powiedzmy około dwadzieścia minut. I następnie, e, właśnie mówię, w międzyczasie toaleta, kawa i lecimy dalej. Następnie po około dwóch, trzech następnych godzinach, gdzie w trasie już jestem, no takie pięć, sześć godzin, coś takiego, ja już wtedy staję na dłuższe ładowanie, ponieważ już dłużej jestem w trasie, chcę dłużej odpocząć, przede wszystkim chcę zjeść, tak? I jem obiad, auto się w tym momencie ładuje i tak naprawdę ja nie zdążę zjeść tego obiadu, a ono już jest naładowane do pełna. I, i tak to wygląda.
Tak, bo, bo to
I później robimy, powielamy ten schemat i tysiąc kilometrów nawet nie jest dla nas problemem. A jeszcze jedna rzecz, na jaką bym zwrócił uwagę, bo to jestem ja jakby bez dzieci, który, który po prostu jest w stanie pokonywać, bym powiedział, nawet tak długie dystanse. A bardzo często myślę, że tutaj ty możesz powiedzieć, jak podróżujemy z dzieckiem, to po prostu ten, te w zależności od tego, jak, jak duże jest to dziecko, no to stajemy o wiele, wiele częściej.
stajemy częściej. Zdarzało mi się i to nieraz, że Dziecko jeszcze się bawiło gdzieś tam na sali zabaw, na przykład obok ładowarki. Samochód już był naładowany do stu jeden procent <laughs> i nie mogłem, nie mogłem ściągnąć młodego do tego, żeby jechać dalej. Więc to też, też tak bywa, tak, że to ładowanie, które nam się wydaje, że to jest pół godziny ładowania, tak naprawdę to możemy właśnie spokojnie zjeść, coś pozwiedzać, bo często też stacje ładowania są na przykład obok starych miast w, w Europie Zachodniej, więc to wcale nie musi być mniej komfortowe niż jazda autem spalinowym. Często może być bardziej komfortowe, bo pamiętajmy, że w autach spalinowych mamy non-stop mikrodrgania silnika, które się przekładają na kierowcę, więc po kilku godzinach jazdy, gdzie to są drgania, których nawet nie wyczuwamy. Oczywiście też wyższy poziom hałasu. To wszystko sprawia, że my dojeżdżając będziemy bardziej zmęczeni jadąc autem spalinowym niż elektrykiem, a w przypadku wyjazdów wakacyjnych, zwłaszcza dalszych, to jest bardzo ważne, żeby jechać komfortowo. I tutaj elektryki tak naprawdę mają być może nawet więcej przewag niż, niż tych wyzwań, jakie się wiążą z podróżowaniem na prądzie.
No dobra, a Bartek, w takim razie jak to jest, jeżeli podróżujesz po Europie autem elektrycznym innym niż Tesla? Ponieważ w Tesli mamy te superchargery i one działają na takiej zasadzie, że nie mam żadnych dodatkowych kart, nie mam niczego, po prostu Tesla Supercharger komunikuje się z e, moją Teslą, którą jadę, po prostu podjeżdżam, jest plug and charge i tyle, odjeżdżam i tyle. I po prostu jeżdżąc gdzieś po Europie innym elektrykiem, no inne, inne marki, automakerzy inni nie mają własnej sieci. Mamy Ionity oczywiście, mamy inne sieci, no ale właśnie, no jak to jest tutaj, może przedyskutujmy mit, a może i fakt związany z tymi dwudziestoma kartami i doładowania milionem aplikacji i tak dalej.
Powiem, że tego najbardziej ci zazdroszczę. Tego, że masz sieć plug and play, po prostu podjeżdżasz, wtykasz ładowarkę, ona się, wtykasz kabel, ona, on się komunikuje z samochodem i rozlicza cię, wiedząc, że to był ten konkretny samochód, rozlicza cię za, za to ładowanie. Niestety plug and charge na razie nie działa nigdzie indziej. To jest kwestia standardów, bo tutaj mamy w przypadku Tesli jednego producenta i ładowarek sprzętu, software'u i samochodu, sprzętu, software'u. To wszystko może działać, a jeszcze robił to facet, który zrobił miliardy na systemie rozliczeń, więc też wie, jak to się robi. W przypadku automakerów pozostałych, no to tak, kto inny produkuje samochód. Nie wiem, jak jest w przypadku software'u w Do komunikowania się z ładowarkami. Nie zdziwiłbym się, jakby część automakerów korzystała też z zewnętrznych systemów, które oczywiście kupują, implementują u siebie. Muszą skorzystać z jakichś norm, aby wszyscy razem w miarę robili to samo, czyli norm I S O, ale one też nie są w stu procentach precyzyjne. Później mamy producentów ładowarek, oprogramowanie do ładowarek i jeszcze do tego systemu rozliczeniowego. Nie zawsze to gra i to trzeba sobie jasno powiedzieć. No, mówiłeś o tych kilkudziesięciu...
No właśnie, jak to jest?
Powiem ci tak. Na telefonie mam dwa pełne ekrany samych aplikacji tylko do ładowania, czyli dwadzieścia cztery aplikacje na telefonie.
No ale nie powiesz mi, że, że ze wszystkich korzystasz.
Oprócz tego karty. Z, każd- z, ka- z każdej skorzystałem przynajmniej raz, bo inaczej bym jej tutaj nie miał.
No tak.
E-
Ale jak to jest teraz? No bo zobacz, mamy tutaj Cabo de Roca.
tak, nie.
Zeszłoroczny wasz wyjazd. E, Coś jest w tym roku, co planujecie? No jakby co roku coś planujecie, więc na ten rok na pewno będzie jakiś wyjazd.
Wiesz co, no tak, był najbardziej na północ, jest najbardziej na zachód wysunięty Cabo da Roca przylądek, więc w tym roku najbardziej na południe wysunięty Punta Maroki na samym krańcu południowym Hiszpanii, tuż obok Gibraltaru. No i przyszły rok, pewnie największe wyzwanie to y, najbardziej na wschód wysunięty kawałek y, <laughs> góry Ural. No ale to będzie w przyszłym roku.
Ale to będzie w przyszłym roku. Czyli teraz tak, najbardziej południowe, znaczy najbardziej na południe wysunięty punkt, czyli jedziecie na samo południe Hiszpanii. Pytanie, czy potrzebne jest ci dwadzieścia ileś tam aplikacji? Jak się do tego przygotowujesz?
Wiesz co, z roku na rok coraz mniej się przygotowujemy do, do tego, bo rzeczywiście coraz mniej wymaga to z, y, takiego starania się i tak dalej. Mówiłeś, że, że mm, inni automakerzy nie mają rozwiązań. Już powoli mają. B M W ma już swoją kartę do ładowania, Audi, grupa Volkswagena ma już swoją kartę do ładowania, która już spina w sobie usługi ładowania różnych dostawców, więc już z tą jedną kartą coraz częściej możemy podróżować po całej Europie.
Czyli mamy po prostu usługi roamingowe.
Automakerzy Tak, automakerzy rozwijają też własną dużą sieć e, Ionity. E, Niemieccy, południowo-koreańscy producenci e, są w tym joint venture, który buduje te stacje ładowania. One E, tak.
Jeszcze Ford.
E, i, i, i one no też w tym roku już będą, będą pierwsze stacje w Polsce. Mm, Ionity najprawdopodobniej.
Nie możemy się doczekać.
No nie, nie.
I to są, to są duże huby o bardzo dużej mocy, więc tam rzeczywiście jest już e, nawet może trochę bardziej komfortowo niż na twoich superchargerach Tesli, bo owszem, przyjeżdżam i jeszcze na razie po włożeniu kabla muszę uruchomić ładowanie przez aplikację, ale już za chwilę to będzie plug and charge. W końcu się dogadali, robią to wspólne rozwiązanie, które powinno wreszcie działać. Mają w sumie większe moce ładowania, bo do tych dwustu siedemdziesięciu kilowatów.
Tutaj ja, ja, ja od razu tylko dopowiem, że, że Tesla rozwija teraz najnowsze superchargery w wersji trzeciej i one, one mają moc dwu, maksymalnie jakby w piku do dwustu pięćdziesięciu kilowatów, tak? Jakby e, na początku powiedziałem sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, e, powiedziałeś, że tutaj w Taycanie mamy dwieście siedemdziesiąt, więc żeby nie było tak źle, jednak żeby nie było tej różnicy aż takiej, to, to warto dopowiedzieć, że coraz więcej też powstaje superchargerów w wersji trzeciej, czyli maksymalnie, które ładują mocą dwieście pięćdziesiąt kilowatów.
Ale konkurencja tutaj też jest już pół kroczku przed Teslą, bo przecież Ionity ma możliwość ładowania z mocą trzysta pięćdziesiąt kilowatów.
Bardzo dobrze. O to nam chodzi.
Taycan miał ją obsługiwać, ale jednak troszeczkę ostrożniej do tego podeszło Porsche. Ma dwieście siedemdziesiąt, który naprawdę wystarczy. No,
sto pięćdziesiąt wystarcza, a co dopiero dwieście siedemdziesiąt.
to prawda. I, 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 i już nie pamiętam najdłuższego odcinka, jaki pokonaliśmy w ciągu jednego dnia, ale to było około tysiąc pięćset kilometrów. No, można czuć się już naprawdę bardzo zmęczonym, jadąc samochodem spalinowym.
To jest piętnaście godzin jadąc sto kilometrów na godzinę średnio.
Dokładnie, dokładnie tak. Więc już na to elektryki pozwalają. No i jeszcze przechodząc do tych...
To twoje przygotowanie. To mnie najbardziej interesuje. Ile masz kart, aplikacji?
No właśnie. Wiesz co, no i, i, i teraz tak naprawdę jadąc na, na, w tym roku na ten najbardziej na południe wysunięty przylądek, yy, będziemy jechać Volkswagenem I D cztery, yy, czyli on już też ma no, szybsze ładowanie niż ta, ta pięćdziesiątka, więc też już myślę, że będzie yy, bardzo przyjemnie, komfortowo. To też jest yy, fajny samochód po prostu, jak, jak, jak spojrzymy z, na, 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 to, na to auto. E, mamy Ionity w zdecydowanej większości już Europy i pewnie to będzie nasz pierwszy wybór. Natomiast oczywiście my, robiąc nasze e-rajdy, też staramy się pokazywać tą infrastrukturę, jakby nie iść na łatwiznę, co pewnie byłoby dużo prostsze, żeby jechać tylko po Ionity, ale będziemy pewnie też testować, pokazywać inne sieci e, ładowania, e, no i też pokazywać, na co możecie się natknąć, podróżując po Europie, co, co warto wziąć pod uwagę.
I też pamiętajcie, że to niekoniecznie muszą być zachodnioeuropejscy dostawcy usług ładowania, bo mamy Greenwaya, który ma już coraz szerszy roaming i naprawdę już po sporym kawałku Europy będziemy jechać tylko korzystając z aplikacji albo karty Greenwaya, z której korzystamy w Polsce. Co więcej, oni mają całkiem korzystny model rozliczeń.
Dokładnie tak, no bo jeżeli macie, teraz zmienił się właśnie cennik na wakacje, zmienia się i um, jeżeli macie abonament, y, czyli płacicie ten, te, te dwa warianty, e, które są e, właśnie e, związane z opłacaniem, bo jeszcze mamy trzeci, ten darmowy, ale mówimy o tych płatnych, no to, to tam, e, jeżeli nawet jest, jesteśmy za granicą, no to ładujemy się po stawkach, które mamy tutaj w Polsce. Więc uważam, że to jest bardzo, bardzo korzystna stawka rozliczeniowa dla nas.
Tak, zwłaszcza, że w, jednak na zachodzie Europy, choć wszyscy narzekamy, że jest tak drogo w Polsce załadowanie, to na zachodzie jednak jest drożej w bardzo wielu sieciach ładowania, więc korzystanie z tej, z tej stawki roamingowej polskiej jest naprawdę korzystne. W sumie to jest nawet bardziej korzystne niż ten roaming europejski um, usług um, telefonii komórkowej, bo tam jednak zapłacimy coś za, za, za telefonowanie za granicę.
Znaczy teraz to już się zmieniło. <laughs> Teraz to już się zmieniło, bo nie płacimy, bo mamy właśnie taki roaming europejski, gdzie, gdzie mamy darmowe te rozmowy. Ale mniejsza o to. Dla przeciwwagi bym dodał, że oprócz tego, że mamy płatne ładowarki za granicą, to są też te bezpłatne. I wiele osób, wielu klubowiczów w zeszłym roku chociażby pojechało na przykład do Chorwacji, no bo jest to, nie oszukujmy się, jest to bardzo popularny kierunek teraz, wybierany przez Polaków. W Chorwacja i Włochy to są takie dwa, dwa kierunki, którzy, które są mocno oblegane i właśnie autami elektrycznymi typu nawet Renault Zoe, B M W i trzy, oczywiście Kia e-Niro i wszystkie inne jeszcze samochody elektryczne, które mamy i ludzie pojechali tym, tymi autami i to też pokazuje, że naprawdę nie ma, nie ma już, już dzisiaj nawet nie ma bariery e, takiej, nie ma, nie ma jakiegoś wielkiego wyzwania, żeby pojechać w taką trasę autem elektrycznym i co ważne i co ciekawe, bardzo dużo osób pojechało za darmo, zapłacili tyle co za winiety, ale o tym w zasadzie też od razu możemy dopowiedzieć, że, że przykładowo Czechy zwalniają e, pojazdy elektryczne z opłat za autostrady, wystarczy tam się zarejestrować na, na ich stronie i, i przejeżdżamy za darmo. E V Klub Polska, jeżeli jedziecie przez Polskę, też zwalnia właśnie, będąc klubowiczem, też zwalnia z opłat za wybrane odcinki autostrad. Autostrady A jeden przejedziemy całą i autostradę A cztery od Krakowa do, do Katowic również za darmo, więc raz, że tanie ładowanie, tanie, to znaczy nie tanie ładowanie, ale gdzieniegdzie nawet darmowe ładowanie, ulgi związane z ulgi związane z opłatami za autostrady, no więc tak naprawdę nie masz takiego problemu.
Tak, Norwegia oczywiście na początku tam były bardzo duże ulgi i za odcinki dróg, i za promy. Teraz te ulgi są coraz mniejsze, no bo w końcu już elektryków jest tam bardzo dużo. Natomiast wciąż jeszcze mamy tam pewne preferencje, które no, mogą nam oszczędzić jednak sporo pieniędzy. W innych krajach, ale tutaj oczywiście trzeba to zawsze dokładnie sprawdzać, bo te przepisy też się zmieniają, ale na przykład na Litwie też kwestia braku płatności za parkowanie samochodami elektrycznymi, także tymi na zagranicznych rejestracjach, więc jest szansa też, żeby tak naprawdę zaoszczędzić w tej podróży. Tym bardziej, że jeżeli jedziemy elektrykiem, to jednak te koszty ładowania będą porównywalne, tego szybkiego ładowania, no bo takie w trasie będziemy mieli. Te koszty, jeszcze zważywszy na to, że proporcjonalnie więcej elektryk zużywa energii elektrycznej przy większych prędkościach niż auto spalinowe, benzyny czy oleju napędowego, więc więcej musimy na sto kilometrów ładować tego prądu, to zapłacimy porównywalnie do, do samochodu spalinowego za taką podróż, no ale mamy i komfort podróżowania, brak tych drgań, mniejsze zmęczenie. Pewnie jest to, jest to też dość ciekawe, by zobaczyć, jak ta infrastruktura dla elektryków wygląda na zachodzie, choćby oznakowanie właśnie stacji ładowania, którego w Polsce się, miejmy nadzieję, niedługo dorobimy, bo jest już planowane, ale jeszcze go na niemal żadnej stacji nie zobaczymy.
Oznakowanie.
No i, i, i te ulgi mogą sprawić, że w sumie ta, ta, ta podróż będzie całkiem korzystna. No i jeszcze jedna rzecz, jak jeździ się po Europie elektrykami. My podczas rajdów też staramy się pokazywać tą elektromobilność i energetykę od tej strony związanej też z Polską, czy pokazywać te fajne przykłady. Nowe centra handlowe na zachodzie Europy wyposażone na przykład w sto punktów do ładowania elektryków, oczywiście tego wolniejszego, ale tam naprawdę można się naładować. Poza tym polskie firmy, na przykład cały Paryż to są autobusy elektryczne już dzisiaj ładowane w dużej części z polskich ładowarek ekoenergetyki. Mamy też Nexity, który jest operatorem w Hiszpanii na przykład, na, na części wysp. Oni zapewniają całą infrastrukturę rozliczenia tego systemu ładowania. Mamy też przecież Blinky, czyli system skuter sharingu elektrycznego rozwijany przez polską firmę. Więc jest na razie naprawdę coraz więcej przykładów, że ta elektromobilność z Polski przenosi się na Europę Zachodnią i to bardzo cieszy i to na to też zwróćcie uwagę, podróżując w tym roku po Europie elektrykami albo nawet i spalinowymi, bo to jest naprawdę fajny przykład.
No dobrze, więc podsumowując, nie należy się zdecydowanie, nie należy się bać podróży na wakacje, nawet za granicę samochodem elektrycznym. I teraz myślę, że takie drugie, drugie nagranie sobie zrobimy po waszym wyjeździe, po moim wyjeździe, ponieważ ja też teraz jadę na mały taki mini Eurotrip, Szwajcaria, Francja i Hiszpania, więc podsumujemy sobie i porozmawiamy, jak ta elektromobilność tam funkcjonuje w tych, w tych krajach za granicą i porównamy to do Polski. A wam
I dajcie znać jeszcze o swoich podróżach, bo też chętnie zaprosimy was do rozmowy o tych. <laughs>
o tych, o tych podróżach.
O tych podróżach.
Tak więc do zobaczenia, bystrzaki. <laughs>
<laughs> Na pewno się domyśliliście, że chodzi o podróże, no.